Cześć, dzień dobry, witam Was w moim kolejnym filmie. Dzisiaj mamy sobotę, chciałabym powiedzieć piękną i słoneczną, ale słońce się już skończyło i został tylko wiatr. Ja dzisiaj miałam jakiś kryzys stylizacyjny i nie mogłam się ubrać i koniec końców ubrałam się źle i jest mi <laughs> chłodno. Dzień zaczynamy od wizyty w kawiarni, do której chciałam przyjechać już wcześniej i w sumie bardzo żałuję, że tego nie zrobiliśmy, kiedy było nieco cieplej, bo jest tutaj naprawdę przepiękny klimat takiego trochę tajemniczego ogrodu. Wszędzie są dynie, wszędzie są piękne dekoracje, ale wydaje mi się, że gdyby było cieplej, byłoby tutaj zdecydowanie przyjemniej, więc zamówiłam herbatkę, rogalika. Myśleliśmy, że zjemy coś na śniadanie, ale niestety śniadanka już nie ma, więc będziemy szukać dalej. Ale zatrzymaliśmy się na chwilę, pokażę Wam, jak to tutaj wygląda, bo jest naprawdę ładnie. Wiem, że można tutaj zorganizować też imprezy, urodziny, więc może Wam się taka polecajka przyda. A jesteśmy w kawiarni Syta 139, zaraz pokażę Wam, jak to tutaj wszystko wygląda. Także tym akcentem, jeszcze takim bardzo jesiennym, zobaczcie za mną dynię, zaczynamy weekendowego vloga. Nie wiem jeszcze, co będziemy robić, ale mam nadzieję, że będzie przyjemnie. Także zapraszam Was do spędzenia tego czasu z nami. Jeżeli film Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. A tymczasem ja zabieram się za tego pięknego rogalika z czekoladą. I mam też zimową herbatkę.
Riding out the waves, all the ebbs and flows used to bring me down. I'm stronger now. Used to toss me about. I'm wiser now. Feel the tide coming, know the feeling now. Used to lose my ground.
Rogaliki zjedzone, herbata wypita, więc można pędzić dalej. Zaraz będziemy szukać jakiejś miejscówki na śniadanie, no bo jednak <laughs> chcielibyśmy coś zjeść, a jest już godzina prawie 13. Ale zanim wyjdziemy stąd, to pokażę Wam jeszcze, jak to tutaj wygląda. Zobaczcie, jaki tutaj jest fajny klimat. Wszędzie jest mnóstwo takich fajnych stoliczków, gdzie możecie sobie usiąść właśnie na trawce, na świeżym powietrzu. O, tutaj jest taki namiot, tam jest kanapa, kocyki, także jest bardzo, bardzo przyjemnie. Nawet tutaj piękne wieńce możecie kupić, ozdobne na drzwi. Jest jeszcze jedna fajna atrakcja, już Wam pokazuję. Można tu przyjść na warsztaty z wycinania dyni. Tutaj akurat ktoś sobie te dynie wycina. Ekstra sprawa. A wszędzie jest pełno listków i totalnie jesieniarski klimat. I możecie tutaj też coś zjeść. My już to miejsce opuszczamy. Wpadliśmy tak naprawdę tylko na chwilę, bo jednak jest trochę zbyt chłodno. Idziemy teraz szukać jedzenia. Patrzcie, co tu się dzieje. <laughs> Gdzie ty tam wlazłaś? To jest ewidentnie moja bratnia dusza. Zobaczcie, ile można zrobić, żeby zdobyć jedzenie. Ja nie wiem, ten dzień jest jakiś zupełnie nie taki, a wszystko przez moją awaryjną sytuację ciuchową. Zeszło nam strasznie długo, a wstaliśmy wcześniej. Ja nie wiem, jak to się stało. Ten dzień przeleciał nam o tak przez palce. Jest już godzina 14. Plan był taki, że zjemy śniadanie, ale jednak zjemy obiad. <laughs> Przyszliśmy do restauracji bursztynowej, którą poleciła mi moja koleżanka z pracy. Podobno można tu zjeść przepyszne serowe dania, także będziemy testować. Z tego co wiem, wszystkie przepisy są utworzone w oparciu o te trzy sery, które tutaj możecie zobaczyć na tej tabliczce, czyli bursztyn, szafir i rubin. I mam nadzieję, że sobie je zaraz popróbujemy.
Is this the last time I can see you in a while? Is it the truth that you'll be leaving tonight? We should take a walk then a swim in the sea. That would mean everything, yeah, everything to me.
Zaczynamy od deski serów do dzielenia. Wzięliśmy taką wersję bogatszą o długo dojrzewające wędliny, także będziemy próbować. Zobaczcie w ogóle, jak to pięknie wygląda. No i można to łatwo odtworzyć w sumie w domu.
Can we get out of this one? Waiting and missing. I never thought you would leave me here. We can get out of this one. A tunnel of feelings, just like we got through everything else. But I see you.
O wow! Twoje danie to jest jakieś dzieło sztuki. <laughs> Mogliście zobaczyć, jak pan je tutaj koło nas przygotowuje. Jest to makaron, nie pamiętam z jakim serem. Pamiętasz? Z bursztynem? I dodatkowo, zobaczcie, jest z truflą. Wygląda to pięknie. A ja wzięłam sobie pierś z kaczki z serowymi kluskami śląskimi i jabłuszkiem pieczonym. I to wygląda tak dobrze.
This is in no way funny. We will find our way, we back together.
Jakie to było dobre. To była chyba jedna z lepszych restauracji, w których byliśmy. I wszystko się tam zgadzało, naprawdę. Piękne wnętrze, przemiła obsługa. Mieliśmy naprawdę takiego super kelnera i w sumie dzięki jego postawie udało mi się nagrać dla Was te fajne klipy z całej produkcji dania Patryka. I jedzenie. No jedzenie było przepyszne.
Prawda jest taka, że nie kosztowało mało, ale z drugiej strony naprawdę raz na jakiś czas super jest zjeść coś tak pysznego. Ta deska serów super, mogliśmy spróbować sobie tych serów. Można było też kupić sery, z jednym serem wyszliśmy, zdecydowaliśmy się na ser Rubin, także w domu będziemy sobie testować. Miałam bardzo dużą ochotę na deser, tak się z Patrykiem wymienialiśmy znaczącymi spojrzeniami, ale coś mi wpadło do oka. Ale jednak jesteśmy naprawdę strasznie objedzeni. Jeżeli macie ochotę spróbować, naprawdę polecam, bo miejsce jest super. Jedziemy teraz na typowo jesieniarski spacer, jedziemy do Łazienek.
Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve
Dotarliśmy już do Łazienek. Patryk mi cyknął kilka fotek, ale znalazłam takie piękne miejsce, zobaczcie. Po prostu dywan z liści.
all the bad and the hurt. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Zanim się Wam pokażę, to zobaczcie, jakie mamy piękne śniadanie. Patryk nam tutaj wszystko przygotował i jak widzicie, przeżywamy cały czas wczorajsze wyjście do restauracji. My już jesteśmy po śniadaniu i tak jak obiecałam, jestem, także dzień dobry już tak twarzą w twarz. Dzisiaj mamy niedzielę, totalnie na luzie dzień. Niby nam się nic nie chce, ale z drugiej strony szkoda mi marnować takiego ładnego dnia. Wczorajszy dzień dla Was zakończył się na naszym spacerze. Po spacerze pojechaliśmy do Galerii Młociny w poszukiwaniu kurtki. Przymierzyłam kilka modeli i ostatecznie wyszłam z dwiema kurtkami, więc je Wam pokażę, zrobimy też takie krótkie mierzymy, może akurat Wam się to przyda. Nie wiem, czy pamiętacie historię płaszcza z poprzedniego vloga. Tam było wielkie mierzymy, kupa śmiechu ogólnie, jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego vloga, to zapraszam. Mam tutaj dwie wielkie siaty, a są tu dwie wielkie kurtki. Jak Wam wspomniałam, byliśmy we wszystkich dostępnych tak naprawdę sieciówkach. Byłam w H&M, i w Pull&Bear, i w Bershce, i w Stradivariusie, i w Zarze, w TK Maxie, no wszystko, wszystko co tam było, to odwiedziliśmy. Pomierzyłam naprawdę sporo różnych kurtek. Głównie zależało mi na tym, żeby ta kurtka była ciepła, żeby była taka wygodna. Jest strasznie dużo w sklepach krótkich kurtek, a dla mnie niestety ona zupełnie odpada. Ja muszę mieć ciepło, muszę mieć schowane <laughs> nerki. Postawiłam na dwa modele, zupełnie inne, zupełnie różne, więc zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. Te dwie kurtki praktycznie wyszły mi cenowo tak samo jak ten jeden <laughs> płaszcz, więc spoko opcja. Pokażę Wam teraz, co kupiłam. Pierwszą kurtkę znalazłam w Zarze i ona jest super. Jak Patryk mnie w niej zobaczył, to mówił: wow, no i właśnie to jest kurtka, która fajnie leży. Wysłałam też zdjęcia koleżance i też powiedziała, że właśnie ekstra. Moja mama też stwierdziła, że super. Tę kurtkę możecie dostać jeszcze w kolorze takim jaśniutkim, kremowym. Tak się prezentuje ta kurtka. Ja jestem z niej naprawdę bardzo zadowolona. Jest taka mięciutka, fajna, cieplutka. Ten kolor też bardzo mi się podoba. Nie jest najdłuższa, ale zdecydowanie sięga za pupę. Udało mi się ją kupić w promocji zamiast 400 zł 250, także w sumie całkiem fajnie. Mam rozmiar S. Zastanawiałam się nad M-ką, ale jednak wybrałam S-kę, bo one są dosyć takie oversize'owe. Mają fajne, ocieplane kieszenie, są z takiego polarku zrobione. To też nie jest dopasowana kurtka, ale jedną dopasowaną już mam i chciałam teraz coś troszeczkę innego. Nie przeszkadza mi to, a też wydaje mi się, że wygląda naprawdę spoko. Ja się w niej czuję bardzo dobrze. Ma duży kaptur. Dodatkowo można ją zasunąć pod samą szyję. No i wtedy to już jest naprawdę super ciepło i jesteście odporne na każde warunki pogodowe. Także tak prezentuje się w pierwszej kurtce. Drugą kurtkę kupiłam w Stradivariusie i to jest już zupełnie, zupełnie inny model. Też nie jest to kurtka dopasowana i trochę jest w stylu tamtego płaszcza, który odsyłam, bo ona też doda Wam kilogramów. Tamten płaszcz tutaj jakoś wydawał się taki strasznie duży, masywny się człowiek robił w nim, a mam wrażenie, że właśnie w tym płaszczu przez te klapy jakoś tak dużo fajniej ta figura wygląda. Ten płaszcz jest naprawdę długi, zaraz postaram się Wam pokazać go, jak wygląda w całości. Dodatkowo ma kieszonki i to w sumie aż 4, takie wkładane od góry i jeszcze ręce można włożyć od boku, także też to jest fajne. Podoba mi się właśnie ten kołnierz, on też jest <laughs> strasznie duży, zobaczcie, więc na ciężkie mrozy, na jakiś wiatr, super, nie musicie mieć szalika, możecie po prostu, o, zakryć się tym kołnierzem. Też się trochę wygląda jak ten michelinowy ludzik, ale jakoś tak lepiej się po prostu w tym czuję. Fajne jest w tej kurtce to, że możecie ją zapiąć całkowicie od góry do dołu, ale ona ma też opcję rozsuwania od dołu, więc tak naprawdę możecie sobie ją, zobaczcie, <laughs> rozsunąć tu. I ten płaszczyk kosztował 400 zł, tutaj niestety żadnej promocji nie było, ale uważam, że jest naprawdę bardzo ładnie wykonany, fajnie leży i myślę, że jest wart tej swojej ceny. A teraz uwaga, oto jej długość.
Zanim wyjdę, to chciałabym Wam jeszcze pokazać przesyłkę, którą dostałam jakiś czas temu od Darii, właścicielki sklepu Migotka. Migotka to jest sklep z biżuterią, który Daria tworzy sama, zupełnie od podstaw. Sama robi zdjęcia, sama prowadzi profil na Instagramie, kontaktuje się z podwykonawcami, wybiera biżuterię, dba dosłownie o każdy szczegół tej biżuterii. A ja ją uwielbiam i dobrze o tym wiecie, bo noszę codziennie na przykład ten pierścionek, o który zadajecie mi mnóstwo, mnóstwo pytań za każdym razem, jak go widzicie. I nie dziwię się zupełnie, bo on jest naprawdę przepiękny. A drugą rzeczą z Migotki, którą noszę dosłownie codziennie, jest właśnie ta złota bransoletka. Mam tutaj 4 paczuszki, więc już Wam pokazuję, co ja tutaj mam. Ten pierwszy zestaw to jest taki strzał w moją gustową dziesiątkę, czyli złoto i blask. Ta biżuteria jest wykonana ze stali nierdzewnej, ten pierścionek jest rewelacyjny. Możecie sobie nosić go razem, a możecie każdą z tych obrączek nosić też oddzielnie. Super. Kolejna rzecz to taki przepiękny również złoty naszyjnik. I dalej wiem, że Daria przysłała mi coś ze srebra, czyli ze swojej nowej kolekcji. Taki przepiękny naszyjnik z takim medalikiem. I ostatnia paczuszka. Jeżeli podoba Wam się ta bransoletka, którą pokazałam Wam przed chwilą, to bardzo proszę. Możecie mieć ją też w wersji srebrnej. I do kompletu mam taki piękny srebrny pierścionek z kamieniami. Te pierścionki są o tyle fajne, że zobaczcie. One są regulowane, zarówno ten, co mam, i ten nowiutki, więc jeżeli nawet nie wiecie, jaki macie rozmiar, albo właśnie kupujecie na prezent, to nie musicie się martwić, bo każdy sobie może ten pierścionek dostosować do swojego rozmiaru palucha. Ja zabieram sobie ten zestaw, dzisiaj będę testować te nowości. Piękne to jest, bardzo mi się podoba. A jeżeli Wy macie ochotę zrobić zakupy i kupić sobie coś naprawdę pięknego, jak na przykład ten pierścionek, który dla mnie jest po prostu hitem i wiem, że Wam też się podoba, możecie od dzisiaj kupić go taniej, minus 10% na zakupy z kodem MAGDA10. Także zachęcam Was do zakupów i do tego, żeby dołożyć tę cegiełkę do sukcesu Darii. Dojechaliśmy już na miejsce, ale Wam chyba nie powiedziałam w końcu, gdzie my przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy do Nieporętu, do labiryntu kukurydzy. To jest miejsce bardzo polecane jako atrakcja jesienna, ale też właśnie teraz coś halloweenowego chyba się tu dzieje. Nie wiem, jakieś przebrania czy coś. Nie jestem pewna, czy ktokolwiek się tu przebrał albo czy cokolwiek jeszcze zostało, bo to jest od wczoraj. Zobaczymy, czy będzie fajnie, dam Wam znać. I co? Lecimy. Mam nadzieję, że uda nam się przejść ten labirynt i po drodze się nie zgubimy.
Tutaj u pana kupujemy bilety. Wstęp to jest 25 zł od osoby. Także nie mało. Zobaczymy, jak już przejdziemy labirynt, czy warto. Możecie sobie zrobić pamiątkowe <laughs> zdjęcie z zielonym labiryntem.
Bardzo polecam.
Chodźcie, sprawdzimy, co jeszcze tutaj się znajduje. Trochę ludzi jest, zobaczcie, także nie tylko my wpadliśmy na ten pomysł. Na przejście tego labiryntu podobno potrzeba zarezerwować sobie godzinę, także zobaczymy, jak nam to pójdzie i czy przejdziemy. Macie tutaj jakieś frytki, jakieś napoje. Jest też zestaw ogniskowy, także możecie sobie upiec kiełbaskę, jest też zupa dyniowa. Fajnie. A tutaj jeszcze jest jakieś stanowisko do strzelania z łuku. Widziałam, że pan już donosi mapki, także jeszcze przejdziemy tutaj na górę. I zobaczcie, jaki tutaj jest fajny widok. Wow. Mamy już mapkę. Wchodzimy. Generalnie zasada jest taka, że po prostu chodzicie sobie wytyczonymi ścieżkami i szukacie pieczątek. Mamy specjalną mapkę, tam się te pieczątki przybija. Można też poczytać o jakichś zwierzątkach.
Nie tu.
I w sumie tyle. <laughs> I sobie po prostu chodzicie. Labirynt jest całkiem spory. Zobaczymy, czy gdzieś wyjdziemy. No i gdzie teraz? W lewo?
Nie wiem.
No to nawiguj! Jak to się zgubiłeś? Znaleźliśmy pierwszą pieczątkę, numerek 2. O, to już wiemy, gdzie jesteśmy. Dawaj.
Aha, to jesteśmy bardzo daleko.
Tak? Czekaj, tu jest dwójka, daj mi to. Pierwsza pieczątka za nami. Jest kolejna! Patrzcie, ale jesteśmy teraz szybcy w tym. Rewelacja.
Co to jest?
Misio jakiś? O, ten. I co?
Super.
Mamy już chyba ze 4 pieczątki, także idzie nam świetnie. Ja się trochę pobrudziłam, ale to nic. Kilka dzieciaków tu widziałam biegało poprzebieranych, także kurczę, fajny klimat. Jeden fajny był przebrany chłopiec za... Wydaje mi się, że to był Venom z Marvela.
Oczekiwania kontra rzeczywistość. <laughs> Idziemy dalej. Robi się coraz ciemniej, więc klimacik jest. Myślę, że po zmroku byłoby tu trochę strasznie. Przynajmniej dla takich tchórzy jak ja. Powiedziałam Patrykowi, że to trochę taki Blair Witch Project. Tam był las, tu jest kukurydza, ale nadal trochę tak jest. Vlogerka z aparatem w polu kukurydzy. Buh!
Ha, ha, ha.
Nie przestraszył się. <laughs> Z beznadziei. Brakuje nam jeszcze 5 pieczątek i jest coraz trudniej, bo zaczyna nam się ta kukurydza mieszać w oczach. I właśnie Patryk próbuje ustalić, w którą stronę mamy iść, bo zdecydowanie z naszej dwójki on jest lepszy w nawigowanie. Jest już 16:40, mamy jeszcze 20 minut. Do odkrycia mamy jeszcze jedną pieczątkę, jest już coraz ciemniej, aparat już coraz gorzej sobie radzi. I tu jest klimat w ogóle. Wow.
Teraz za mną.
Dobra. No teraz to już serio Blair Witch Project, słuchajcie, wjeżdża. Już naprawdę nic nie widać. Ledwo co. Ostatni. Brawo! Mamy to! Mamy wszystkie 12 pieczątek. Woohoo! Udało nam się, znaleźliśmy wszystkie pieczątki. Teraz już opuszczamy labirynt. Tak! <laughs> Mnie jest łatwo wystraszyć. Chciałam tylko powiedzieć, że zrobiliśmy to. Nic się za to nie ma, szczerze mówiąc. Satysfakcję tylko, ale było w sumie spoko. Faktycznie zeszło nam godzina no za 8 tak naprawdę, więc da się to zrobić. Nie zgubiliśmy się i uważam, że spoko to jest atrakcja. Jakbym miała przyjść tu drugi raz, to bym przyszła, więc myślę, że warto. Fajny sposób na spędzenie czasu. Polecam.
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through.
My już wróciliśmy do domu, jest godzina 19. Czas teraz lecieć pod prysznic. Muszę też nas spakować, bo jutro wyjeżdżamy na Wszystkich Świętych. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i że miło spędziliście z nami ten weekendowy czas. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i widzimy się już w kolejnym filmie niedługo. Buziaki.
I've been thinking about my options, every detail in my head.
Pa!
But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead.
I've been running circles, trying to catch my.